Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem o typie enneagramu numer pięć, czyli obserwatorze, strategu, myślicielu i mądrali. <laughs> Opowiem o jego dzieciństwie, opowiem, jakie jakości dominują w trzech głównych centrach oraz o trzech podtypach na bazie instynktu. Zaczynajmy! Bardzo proszę o pozostawienie komentarzu i zasubskrybowanie albo danie lajka w górę. To bardzo ważne dla mnie, dziękuję. Obserwator to typ introwertyczny, ciekawy świata. Jego główną motywacją jest poszukiwanie wiedzy i zdobywanie zrozumienia po to, żeby chronić swoje własne zasoby i chronić swoją energię. Ma często takie uczucie, że świat um, chce od niego zbyt wiele, a daje za mało, przez to często czuje się wyczerpany. Mocne strony piątki to analityczny umysł, dociekliwość, niezależność, niezależność w myśleniu, zachowanie, umiejętność zachowania spokoju w kryzysie, kiedy wszyscy inni panikują. Umie on tak racjonalnie ocenić sytuację. Szanują granice innych, dlatego że lubią, jeśli inni szanują ich własne granice. Potrafią być innowacyjni, pełni koncentracji i bardzo pomysłowi. Wyzwaniem natomiast jest wycofywanie się, oddzielenie i niedzielenie się wiedzą czy swoimi emocjami, no, które właśnie często prowadzi do skąpstwa emocjonalnego. W dzieciństwie piątki obserwatora główną rolę odgrywa mama, która jest w jakiś sposób natarczywa, może przekraczać granice dziecka. Będzie ją cechował pewnego rodzaju chłód emocjonalny, czyli może zaspokajać podstawowe fizyczne potrzeby dziecka, może o nie dbać, natomiast jego emocjonalność, w ogóle emocjonalność będzie spychana na drugi plan. Co to powoduje? Powoduje to, że dziecko zaczyna postrzegać swoje własne emocje jako coś niepotrzebnego, jako coś, co przeszkadza, co w pewien sposób nie jest mile widziane i przestaje ufać. Zaczyna odizolowywać się od siebie i równocześnie odizolowywuje się od świata. Piątka też w ogóle odizolowywuje się od rodziców, jako typ odrzucający relacje. Jeśli chodzi o trzy centra emocjonalne, którymi są um, przestrzeń głowy, umysłu, przestrzeń serca i brzuch, który symbolizuje ciało. Um, główną emocją, która będzie dominowała w tym automatycznym byciu, czyli byciu, które już jest zbudowane na naszej ranie, powstałej właśnie w dzieciństwie i które nacechowane jest pewnego rodzaju um, ruchem maskującym nasze prawdziwe ja, czyli jakby mamy ten, automat, ten w sumie automatyzm, który będzie um, odtwarzał te same emocje i mechanizmy oraz mamy pod tym wszystkim um, te jakości, które stanowią o, o głębszej prawdzie i o jakościach otwartego serca. Więc na przestrzeni głowy u obserwatora w tych automatycznych, automatycznych odruchach będzie przywieranie do, trzy kropki, do wiedzy, do pewnych rytuałów i oraz gromadzenie tej wiedzy, tak? Czyli głowa będzie dążyła nieustannie do tego, by coś rozpoznać, by się do, przywiązać i żeby gromadzić tą wiedzę. Natomiast jeśli chodzi o przestrzeń serca i emocji, będzie to właśnie ten strach przed wtargnięciem. Strach, że ktoś nas do czegoś przekona oraz strach przed własnymi uczuciami. Na poziomie ciała u obserwatora będzie wrażliwość na bodź-, na bodźce zewnętrznie i takie uczucie, że, że jest za dużo, że jestem łatwo przytłoczony tym wszystkim. Natomiast głębsza prawda, wyższa wiedza, jeśli chodzi o umysł, to jest właśnie wszechwiedza, to jest obfitość, to jest szukanie um, odpowiedzi w środku, które już są. A jakość otwartego serca będzie to szczodrość, wyobraźcie to sobie, piątki, które są szczodre, e, oraz brak przywiązania. No i jeśli chodzi właśnie o mm, wyższą cielesność, to będzie to ugruntowana obecność. Piątki, tak jak każdy inny znak w enneagramie, dzieli się na trzy podtypy na bazie instynktów. Piątka w instynkcie mm, samozachowawczym to jest taka piątka w piątce. To jest największy introwertyk, to jest ktoś, kto lubi dbać o swoje granice, lubi kontrolować czas, przestrzeń i energię. Jest on najmniej komunikatywny i najmniej agresywny. Uwielbia pogłębiać wiedzę i stawać się ekspertem. Nie jest on często zainteresowany tym, co czuje.
Piątka seksualna bardziej przypomina czwórkę, dlatego że to jest kontra, kontra byciem nieuczuciowym. Piątka seksualna szuka swojego ideału miłości. Ideał miłości musi przejść przez wiele testów, które potwierdzą zgodność z ideałem. Także bardzo trudno jest zyskać takie zaufanie. Posiada on większy dostęp do swoich uczuć, co często kanałuje właśnie poprzez sztukę, muzykę czy poezję. I um, piątka w instynkcie socjalnym jest bardziej otwarta na rozmowę, na towarzystwo, natomiast towarzystwo e, lubi towarzystwo, w którym może dzielić się swoją wiedzą. Jest to taki typ e, profesora, który ceni sobie intelekt, ceni sobie wiedzę i um, ma dużą potrzebę posiadania sensu, która bierze się właśnie, um, z, um, której bazą jest lęk przed tym, że nie ma takiego głębokiego sensu, czyli będzie na, za wszelką cenę budował tę poczucie sensu. Um, lubi menda- mentalnie zdobywać tą y, wiedzę y, i pomija doświadczenie tej wiedzy poprzez emocje i relacje. Oni lubią być też nietuzinkowi w jakiejś dziedzinie i są tacy bardziej siódemkowi. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Bardzo proszę o pozostawienie komentarzu i zasubskrybowanie albo danie lajka w górę. To bardzo ważne dla mnie. Dziękuję.